Od 100 lat łączy nas wspólne marzenie, by Polska była silna, bezpieczna i nowoczesna.
Przed wejściem do Unii Europejskiej najtrudniejsze było dostosowanie prawodawstwa w sektorze rolnym. Ze wszystkich krajów bloku wschodniego tylko u nas istniało indywidualne rolnictwo.
Nikt przed nami nie przechodził drogi od socjalizmu do kapitalizmu.
Robiliśmy co w naszej mocy, by w 2004 roku polski rolnik mógł konkurować na unijnym rynku.
Jak dobry gospodarz pochylamy się nad każdą, nawet najdrobniejszą kwestią i nie szczędzimy starań, by stworzyć dla polskich rolników optymalne warunki do rozwoju.
Jednym z najbardziej aktualnych wyzwań jest dla nas aktywna polityka poszukiwania nowych rynków zbytu. Eksport artykułów spożywczych z roku na rok systematycznie rośnie i obecnie jest 7 razy większy niż w 2004 roku.
To, co ważne, jest w naszych rękach. Codziennie dbamy o to, by perspektywiczne projekty i rozwiązania dla polskiej wsi trafiały na podatny grunt i przynosiły owoce.
Po 2015 roku najpilniejszym zadaniem była ochrona państwowej ziemi rolnej. Rolnicy otrzymali pierwszeństwo w nabywaniu nieruchomości rolnych.
Efekt? Uchroniliśmy grunty rolne przed spekulacją. Co więcej, w ciągu ostatnich 5 lat około 20 tysięcy hektarów najlepszych gruntów uchroniliśmy przed wykorzystaniem na cele inne niż działalność rolnicza. Gdzie okiem sięgnąć, zmienia się polska wieś. Te zmiany nie byłyby możliwe bez ciężkiej pracy wielu osób oraz środków unijnych i pieniędzy z budżetu państwa.
Wspieramy rodzinne gospodarstwa rolne. To dzięki nim w trudnych czasach pandemii mamy zapewnione bezpieczeństwo żywnościowe. I ani przez moment nie odczuliśmy braku żywności w polskich domach.
Przed nami nowe zadania i nowe wyzwania. Już wkrótce w ramach wspólnej polityki rolnej wprowadzimy ekoschematy, nowy rodzaj płatności za realizację praktyk korzystnych dla środowiska i klimatu.
Naszym zadaniem jest codzienna służba dla rolnika, dla Polski, poprzez przyjazny i cieszący się zaufaniem urząd.